No i brawo, brawo! Tutaj dla naszej pary piękna Hawajka z jeszcze przystojniejszym wilkiem. No to kochani, należą się teraz duże brawa. Brawo! I oczywiście nagrody. Czyli tak, na początek za trzecie miejsce. Gratuluję, też było nieźle, ale jest to bardzo trudne zadanie. Mnie się jeszcze nigdy nie udało w tym wytrwać. Proszę bardzo. To jest za drugie miejsce. Proszę bardzo. I tutaj dla naszej wygranej pary pan Wilk i pani piękna Hawajka. Proszę, gratuluję. Pozwól, że uścisnę twoją owłosioną wilczą łapę. I powierzę proszę. I stańcie sobie tutaj ślicznie, ładnie na środku do pamiątkowego zdjęcia.
Z balonikami pod nogami fajnie.
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Ciu, ciu, fu, fu. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, przyjechaliśmy do Czech. Jakiej Warszawy? Z Warszawy wyjechaliśmy, pani Beatko. I teraz zadanie dla was. Jak myślicie, jaki taniec jest popularny w Czechach? Jak myślicie, Makarena? Nie Makarena. To co? Co to może być? No jakiś ludowy, no można tak powiedzieć. No, kto powiedział? Brawo, powiedz głośno.
Polka!
Oczywiście każdy zna czeską polkę, to słuchajcie, najlepiej ją zatańczymy tak, jak się rozpierzchniemy po całej sali. O, moja czapa. Cóż to ze mnie za konduktorka. No, proszę bardzo, tam się rozpierzchnijcie po całej sali. Moi pomocnicy w ogóle mi nie pomagają. Ja tu złożę zażalenie na następny rok i poproszę o inne.
Tutaj. No bo nas zwolnią, chodźcie, musimy się pilnować. Chodźcie tutaj.
No, stoimy i zaraz, bo usłyszycie polkę i słuchajcie, łapiemy się pod ten, pod boczki.
Więcej miejsca, żeby było, żeby się zmieściło, no.
No, pod boczki się łapiemy pięknie.
No i tańczymy.
I, i, i skaczemy. Zobaczymy, komu najlepiej pójdzie. Bardzo ładnie. Ja muszę sobie trzymać czapkę. O, pięknie!
Tutaj dziewczynki nawet przechodzą. Bardzo ładnie tańczymy. Słuchajcie, ale ja usłyszałam gwizdek. Pora wyruszać, niestety. Czas pięknej polki się skończył. Znowu się musimy ustawić w piękny. Tutaj proszę za mną, bo ja już daję znak. Słuchajcie, do wjazdu. Kto nie wsiądzie, nie jedzie. Proszę bardzo, wszyscy już załadowani do naszego pociągu?
Ustawieni wszyscy?
Czechy zwiedzone. Wyruszamy dalej. Możemy też pomachać teraz ręką. I coraz szybciej, coraz szybciej. I machamy, i machamy. Proszę, co słyszymy? Gwizdek! Wchodzimy na scenę. Teraz słuchajcie, co się będzie działo. My stajemy i przechodzimy do góry ręce. I następna para za nami.